Rozmowy Instytutu Europy Środkowej. Witamy Państwa w kolejnym odcinku rozmów Instytutu Europy Środkowej. Marcin Superczyński i Piotr Oleksy. Witam Cię serdecznie, Piotrze.
Dzięki wielkie za zaproszenie, witam Państwa serdecznie.
No to porozmawiajmy o tym, co się dzieje w Rumunii. Kandydat na prezydenta tego państwa, Călin Georgescu, został zatrzymany w środę. Przypomnijmy, chodzi podobno o nieprawidłowości w finansowaniu kampanii wyborczej, ale tam pojawiają się inne zarzuty związane z rozpowszechnianiem faszystowskich, nacjonalistycznych, rasistowskich idei. Co to oznacza? Przede wszystkim dla Rumunii dzisiaj.
Tak, faktycznie to zatrzymanie początkowo wszyscy się spodziewali i z tym ono było początkowo przede wszystkim związane, czyli z nieprawidłowościami w poprzedniej kampanii wyborczej. Chodziło przede wszystkim o to, że Georgescu w swojej deklaracji oficjalnej, jak i w takich medialnych deklaracjach twierdził, że nie wydał na kampanię wyborczą ani złotówki, no bo faktycznie on być może ze swoich nie wydał, ale dosyć szybko ujawniono, że tę kampanię sponsorowały, można powiedzieć, osoby trzecie. No i to bardzo wyglądało mocno na akcję zorganizowaną, a nie jakąś tam przypadkową, dobroczynną, powiedzmy, zbiórkę. Wśród tych zarzutów, które postawiła mu prokuratura, bo zatrzymano go, doprowadzono do prokuratury, prokuratura objęła go 60-dniowym sądowym nadzorem, postawiła mu również zarzut podżegania do działań przeciwko porządkowi konstytucyjnemu. I to, a także te inne zarzuty mogą być przyczyną, dla której w dalszym kroku sąd konstytucyjny może wykluczyć go z wyścigu prezydenckiego, uniemożliwić mu start w wyborach prezydenckich, rejestrację siebie jako kandydata, co jest także krokiem w stronę pogłębienia się kryzysu politycznego, bo z jednej strony on zyskał naprawdę grono już teraz dosyć wiernych zwolenników. W ostatnią sobotę ulicami Bukaresztu przeszedł taki kilkutysięczny marsz jego zwolenników. Sondaże przedwyborcze z drugiej połowy stycznia pokazywały, że cieszy się, że w pierwszej turze może on zyskać około 40% poparcia. To jest naprawdę bardzo dużo. Na dodatek pokazywały również, że w drugiej turze on wygrywa ze wszystkimi kontrkandydatami. Można by się spodziewać, że jeśli on faktycznie zostanie wyeliminowany z tego wyścigu, to będą poważne protesty społeczne. I tutaj jest jeszcze drugi czynnik, czynnik zewnętrzny, bo Călin Georgescu zyskał bardzo poważnego sojusznika w postaci władz Stanów Zjednoczonych. Wiceprezydent USA J.D. Vance na konferencji w Monachium, również w czasie innego wystąpienia publicznego w Stanach Zjednoczonych, krytykował mocno rumuński wymiar sprawiedliwości, a także obóz rządzący za to, że te wybory przełomu listopada i grudnia zostały po prostu anulowane. Użył takich słów, że nie można mówić o wspólnych wartościach ze Stanami Zjednoczonymi w momencie, gdy anulujemy wybory, tylko dlatego, że nie podoba nam się kandydat, który wygrał. A wiadomo, że te opowieść o tych wspólnych wartościach jest najczęściej taką podstawą do sojuszu militarnego także. Cała polityka zagraniczna Rumunii i polityka bezpieczeństwa w ostatnich dekadach była obliczona na sojusz z USA i to w tym momencie mimo wszystko, w tym momencie to wszystko staje pod pewnym znakiem zapytania. Nie wiemy, jaka będzie obecnie reakcja Stanów Zjednoczonych na to, co się dzieje wokół Georgescu. Tutaj warto wspomnieć, że sytuację podkręca też Elon Musk na swoim portalu, na portalu X, który także krytykuje rumuński Sąd Konstytucyjny, rumuński wymiar sprawiedliwości za działania wobec Georgescu. Przewodniczącego Sądu Konstytucyjnego nazwał tyranem, więc dzieje się bardzo dużo. Kryzys wewnętrzny pogłębia się, a na dodatek nabrał on wydźwięku międzynarodowego i to takiego, że Bukareszt wchodzi w spięcie ze swoim najważniejszym sojusznikiem, czy też nawet patronem, jak do tej pory można powiedzieć.
Călin Georgescu jest określany, czy też był do tej pory określany jako kandydat o poglądach prorosyjskich. Ty się z tym zgadzasz? Rzeczywiście tak można go klasyfikować? Czy były jakieś inne jego poglądy, które powiedzmy były zagrożeniem w jakiś sposób dla państwa rumuńskiego?
Jeśli chodzi o tą kampanię wyborczą przed pierwszą turą tych anulowanych wyborów, to ja nie do końca tam zgadzałem się z tym, żeby określać go wtedy jako prorosyjskiego. On raczej, powiedzmy, ja go po prostu bym określał jako rumuńskiego nacjonalistę posługującego się tym językiem suwerenistycznym, zbliżonym do tego, którym posługuje się obóz Trumpa, czy też wiele innych sił skrajnie prawicowych, nacjonalistycznych w Europie, w świecie zachodnim, które odrzucają założenia liberalnej demokracji i liberalnego porządku międzynarodowego oraz odrzucają współpracę międzynarodową jako pewną wartość. Tak? Stawiają przede wszystkim swoją niezależność, a wręcz taką radykalną niezależność od partnerów międzynarodowych na pierwszym miejscu. On też jest radykalnie konserwatywny, posługuje się językiem bardzo religijnym i on też chwalił po prostu faszystowskich przywódców z lat 40. XX wieku, rumuńskich faszystowskich przywódców. Natomiast obecnie jego ostatnie wypowiedzi były o tyle zatrważające, że już teraz można go nazwać spokojnie prorosyjskim, chociaż on nie skupia się tak bardzo w jakimś sensie na chwaleniu Rosji, co raczej ostatnio na krytyce Ukrainy. Zdarzyło mu się w ostatnich czasach bardzo mocno skrytykować Ukrainę. Nazwał ją państwem sztucznym, czy też fikcyjnym, wieszczył rozpad, czy raczej rozbiory Ukrainy w niedługiej przyszłości i wyrażał pretensje terytorialne, tak? Jakoby, że Rumunia jego zdaniem powinna postawić jasno pretensje terytorialne wobec ziem, które niegdyś należały do Rumunii, a obecnie wchodzą w skład Ukrainy.
Co teraz z nim się będzie działo? Czy jego kandydowanie to już przeszłość? Czy jest jednak jakaś szansa, biorąc pod uwagę tych graczy międzynarodowych, którzy mogą tutaj dokonywać różne naciski, patrz Stany Zjednoczone, że on jednak do tej gry o fotel prezydencki w Rumunii wróci?
Nie możemy powiedzieć, że to już teraz jest przeszłość, ponieważ na razie prokuratura postawiła mu zarzuty i to jest decyzja innego organu. Mając te zarzuty, będzie mógł zarejestrować się jako kandydat czy nie. Mamy taki przypadek Diany Szoszoaki, innej prawicowej prorosyjskiej polityczki, której nie pozwolono zarejestrować swojej kandydatury przed poprzednimi wyborami, właśnie dlatego, że zdaniem sądu ona swoimi działaniami i wypowiedziami podżegała do podważania porządku konstytucyjnego, więc jakby tutaj jest ta sama przesłanka. Ale jaka będzie decyzja, nie wiemy. Jakiś czas temu Bloomberg, poważny dziennik, pisał o tym, że Waszyngton, przedstawiciele Waszyngtonu nieoficjalnymi kanałami naciskają na Bukareszt, by nie zabraniać Georgescu startu w tych wyborach. Myślę, że te naciski teraz jeszcze się będą zwiększać. Co zrobią władze w Bukareszcie? Szczerze mówiąc nie wiem. Oczywiście oni zasłaniają się i mówią, że to jest niezależna decyzja sądu. W tą niezależność sądu mało kto w Rumunii wierzy. I to też jest zasługa, mówiąc w cudzysłowie, obecnej elity politycznej i sądowniczej w tym państwie, więc w dużej mierze oni sami sobie ten los, można powiedzieć, zgotowali. I tak, nie jest to przesądzone. Wygląda na to, że idzie w tą stronę, że ta możliwość kandydowania zostanie mu zablokowana, ale czy tak faktycznie się stanie, to nie jest to jeszcze przesądzone.
I jakie są nastroje społeczne w Rumunii po tej właśnie decyzji?
Trzeba powiedzieć, że jeszcze przed tą decyzją, znaczy przed zatrzymaniem Georgescu i przed jego postawieniem mu tych zarzutów, to jego popularność wzrosła w ostatnich tygodniach. Znaczy jego popularność wzrosła względem tego, co było przy tej pierwszej turze wyborów, anulowanych wyborów prezydenckich. I ona wzrosła z różnych przyczyn, między innymi dlatego, że koalicja rządząca zrobiła wiele po to, żeby ona wzrosła. Znaczy oni podjęli szereg decyzji świadczących o to, że nie wyciągnęli żadnej lekcji z tamtych wyborów prezydenckich. Nie mają żadnego słuchu społecznego, w żaden sposób nie chcieli odpowiedzieć na te społeczne oczekiwania, czy też żądania radykalnej zmiany w państwie, reform i odnowy klasy politycznej. Najlepszym przykładem niech będzie to, że jako kandydat koalicji rządzącej na stanowisko prezydenta został wystawiony Crin Antonescu. To jest Można powiedzieć emerytowany polityk, człowiek, który 11 lat temu stał na czele Partii Narodowo-Liberalnej, jednej z tych dwóch największych partii, był przewodniczącym Senatu. Przez te ponad 10 lat w zasadzie trudno powiedzieć, co robił, bo był poza życiem politycznym i publicznym. No i on jest teraz kandydatem na prezydenta. W jaki sposób by to miało przekonać społeczeństwo, że koalicja słucha ludzi i jest gotowa na jakiekolwiek zmiany, odświeżenie? No, wystawia się człowieka z elity, po prostu kolejnego człowieka z elity, który powiedzmy no, był troszeczkę może zapomniany. Z drugiej strony też doszło do podziału w tej części sceny politycznej, powiedzmy proreformatorskiej, w jakimś sensie antysystemowej, ale proeuropejskiej, bo Elena Lasconi, która była kandydatką tej części społeczeństwa i w tych ostatnich wyborach zyskała drugie miejsce, teraz również kandyduje, ale poparcie dla niej spadło, dlatego że pojawił się kontrrywal, czyli Nicușor Dan, burmistrz Bukaresztu, który jeszcze niedawno był związany z tą samą partią co ona. Więc dużo czynników takich, no nie było tu zjednoczenia sił, wręcz przeciwnie. Dużo czynników jest takich, które pomogły mu swoją pozycję umocnić. Dodam do tego jeszcze, że już teraz w momencie, gdy on został zatrzymany, to jego otoczenie wypuściło komunikat, według którego to zatrzymanie odbyło się w czasie, gdy on rzekomo udawał się zarejestrować swoją kandydaturę. Więc ta jego legenda tego natchnionego trybuna ludowego, z którym walczy zepsuta elita, no ta legenda rośnie i jak widać rośnie zarówno w Rumunii, jak i nabiera takiego międzynarodowego wymiaru.
I jak się to skończy?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie będę udawał, że wiem. Myślę, że w ogóle żyjemy w takich dniach, tygodniach, że jakiekolwiek tezy, takie jednoznaczne sądy na temat tego, jak coś się skończy, są głęboko nieuprawnione.
Ta nieprzewidywalność niewątpliwie jest bardzo duża i ona dotyczy także Rumunii, ale obserwujemy, no i staramy się zrozumieć tę rzeczywistość.
Staramy się zrozumieć, wytłumaczyć to, co się dzieje, bez roszczenia sobie nadmiernych praw do stawiania radykalnych, takich ostatecznych sądów. Dziękuję bardzo Tobie i Państwu.
Do usłyszenia, do zobaczenia.